Drodzy widzowie, Dawid Ogrodnik wita Was w kolejnym filmie budowy systemu nawadniającego. Pewnie obejrzałeś już film, jak zbudować kolektor, no ale gdzieś go musisz schować. Przecież nie będzie tak leżał na trawniku albo na jakiejś tam ziemi w rabacie. Do schowania kolektora służy skrzynka elektrozaworowa. Taka jak tam. Pokażę Wam, jak dobrać odpowiednią skrzynkę. Jeżeli nie kupiłeś w kupogród kropka p l, bo w kupogród kropka p l my Ci dobierzemy skrzynkę. Taką, która będzie najlepsza dla Twojego systemu nawadniającego i dla Twojego ogrodu. Kupiłeś w innej firmie, również Ci pomożemy, bo dla nas każda osoba, która się cieszy, że ma system nawadniający i piękny ogród, jest powodem do radości. Niezależnie gdzie go kupiła. Ok. Dobra, czym się te skrzynki różnią? Bo to też chyba priorytet. Różnią się wielkością, bo po raz kolejny mówiąc o nawodnieniu mogę przywołać <laughs> znamienne słowa: rozmiar ma znaczenie. Mamy skrzynkę standard. Skrzynka standard to skrzynka, która pomieści cztery elektrozawory. Ale znam magików w Polsce, którzy do takiej skrzynki potrafią i osiem zmieścić. Ale to nie jest dobre rozwiązanie, bo skrzynka musi być ergonomiczna w przypadku awarii. Jeżeli popsuje Ci się któryś z elektrozaworów, musisz swobodnie i bez zbędnej filozofii i męczarni wymienić jeden elektrozawór lub go naprawić. Dlatego jeżeli mamy do czterech elektrozaworów, stosujemy skrzynkę standard. Jeżeli mamy powyżej czterech do sześciu elektrozaworów, stosujemy skrzynkę Jumbo. Żeby pokazać Wam i porównać wielkość, nałożę jedną na drugą. A co w przypadku, jeżeli elektrozaworów mamy osiem, dziesięć, dwanaście? No wtedy montujemy już dwie lub trzy lub cztery skrzynki w Twoim ogrodzie. Ok, czyli wiemy, że rozmiar ma znaczenie, że wielkość skrzynki dobieramy do ilości elektrozaworów, które mają być w środku, ale czym te skrzynki się jeszcze różnią? No jak to zwykle bywa, różnią się ceną. Są droższe i tańsze. Mamy wersję Basic i mamy wersję znowu Rainbirdowską, droższą, ale jakościowo znacznie lepszą. A ja Ci powiem, kiedy warto użyć i dołożyć do Rainbirda, a kiedy kupić tą basicową, podstawową skrzynkę, która też nie jest zła. Rainbird jest zbudowany, jest stworzony znacznie lepszego plastiku.
Ten plastik jest grubszy. Jeżeli planujesz wbudować, czyli zbudować taką skrzynkę w swoim ogrodzie, w miejscu, gdzie będzie ruch pieszy, będziesz jeździć często taczką, albo twoje dzieci będą jeździć rowerem, to warto zmontować tą, to warto zakupić tą droższą skrzynkę Rainbirda. Ale jeżeli twoja skrzynka elektrozaworowa będzie schowana na przykład w rabacie i przykryta korą, absolutnie nie ma sensu dokładać, kupujesz tą podstawową w formie Basic. Ok, czyli mamy, znamy wielkość, znamy różnicę w cenie i w jakości produktu, ale teraz jest chyba jeszcze bardziej istotny temat, czyli jak ją prawidłowo zmontować. Bo tutaj popełniamy w Polsce i nie tylko pewnie w Polsce wiele błędów. I ze skrzynkami jest tak, że jak ja gdzieś wyjeżdżam zwiedzać inne kraje, to zawsze idąc w centrum miasta potrafię podejść i zobaczyć, jak tam jest ta skrzynka zbudowana. Bo to jest taki wyznacznik jakości firmy lub osoby, która montowała system nawadniający. Tak samo jak elektryk, wchodząc do domu, ukradkiem patrzy do skrzynki elektrycznej, jak ona jest stworzona, czy jest estetyczna w środku, tak ogrodnik idzie i obserwuje, jak jest montowany. Ale tutaj Wam muszę powiedzieć, że w Polsce naprawdę nie mamy się czego wstydzić na tle innych e, krajów e, na, na świecie, ale też e, na tle innych krajów europejskich. Ok, czyli mm, działamy dalej, omawiamy, w jaki sposób montujemy skrzynkę elektrozaworową. I to nie jest takie trudne, jak Ci się może wydawać. Skrzynkę elektrozaworową wbudowujemy w ziemię, czyli poziom ziemi to jest poziom tego czarnego plastiku. Mierzymy, ile taka skrzynka ma. Ponad trzydzieści centymetrów. I pewnie myślisz teraz, że wykopisz na trzydzieści centymetrów i będzie ok. Nie, mój drogi, nie będzie ok. Wykop musi być co najmniej dwadzieścia centymetrów głębszy. Ale po co? A po to, żeby stworzyć warstwę drenażową. To znaczy, że w momencie, kiedy będziesz pracować w skrzynce i na przykład każdego roku będziesz czyścił filtr od linii kroplującej, woda wypłynie i wsiąknie w kamień. Gdyby tego kamienia nie było, no to woda, skrzynka by była zalana. Teoretycznie nic by się nie stało. Wszystkie te elementy są odporne na wodę. Mogą być krótkotrwale zalane wodą. Nic się nie ma prawa z tym stać. Jednak nie jest przyjemnie pracować w wodzie, albo co gorsza, jeżeli woda by wpłynęła, woda ze śmieciami, które będą w tej skrzynce, jakimiś liśćmi, wpłynęła, tu by z powrotem w kierunku filtra, a później poleciała do linii kroplującej. Dlatego wykopujemy głębiej o dwadzieścia centymetrów i to miejsce zasypujemy kamieniem drenarskim, dzięki czemu pojemność chłonna tego kamienia spowoduje, że woda wchłonie się w dół.
Ale to też nie jest wszystko, ponieważ warto, jak już wykopiesz ten dołek, rozpocząć od włókniny. A więc po co ta nasza włóknina? Po wykopaniu pierwszym elementem, który wbudujesz jako pierwszą warstwę, będzie włóknina, która za zadanie będzie miała odseparować kamień drenarski od ziemi. Wsypujemy kamień. Myślę, że warstwa dwudziestu centymetrów kamienia będzie wystarczająca. U nas oczywiście będzie trochę mniejsza, żeby nie upieprzyć biurka rur. Ok, mamy kamień, mamy włókninę, mamy kamień i co dalej? Warto osadzić taką kratkę, geokratkę. Geokratkę parkingową, w której rośnie trawa. U nas on nie będzie trawa rosła, zasypujemy ją dalej kamieniem. Podłoże pod montaż kolektora mamy idealne. Stawiamy kolektor, podpinamy rury. Znaczy, i widzisz, i to jest, i to jest kolejny temat, o którym tu warto porozmawiać. Kiedy podpiąć rury do Twoich sekcji? Bo jeżeli położymy naszą skrzynkę, to rury wychodzą dołem. Tak być nie może. Rainbird przewidział, żeby wycinać poszczególne elementy. I jest to dobre rozwiązanie. Oczywiście do wycięcia stosujemy piłę, brzeszczot lub szlifierkę kątową. Ale Polacy znaleźli na to lepszy patent. Są to otwory wywiercane otwornicą. Czyli nawiercamy otwory, dokładnie tyle, ile jest sekcji i montujemy kolektor w środku. Mamy wykonany warstwę drenażową. Mamy osadzoną geokratę trawnikową, którą zasypaliśmy kamieniem. Dzięki temu mamy równy poziom. Oczywiście zwróć uwagę, że powinno być w miarę w poziomie, żeby nie była ta skrzynka później tak. Wiemy już, znamy wysokość ziemi, czyli powoli musimy przystąpić do montażu już samej tej skrzynki. Musimy jakoś zamknąć to wszystko. Ale mm, są dwie drogi, które powiedzą, w którym momencie mamy osadzić skrzynkę. I to zależy od Ciebie. Jedna jest ta prostsza. Jeżeli masz już zmontowane rury sekcyjne z kolektorem, czyli ten element z tym już jest połączony, to wtedy to zostaje Ci jedna droga.
Bierzesz taką skrzynkę, wycinasz brzeszczotem lub szlifierką kątową miejsca przyłączeniowe rur i osadzasz w tych elementach. Istnieje też drugi, alternatywny sposób, który wymaga znacznie więcej pracy, ale skrzynka jest zmontowana estetyczniej. Wtedy nie wycinasz od samego dołu elementów na rurę, tylko nawiercasz otwornicą otwory i rurę przekładasz przez skrzynkę. Dzięki temu przestrzeń na otwory jest mniejsza, a skrzynka zmontowana jest estetyczniej. W momencie, kiedy już osadziłeś skrzynkę, pamiętaj o dobrym obsypaniu całości dookoła. Warto jeszcze wcześniej rozłożyć włókninę, która uszczelni ewentualne przejścia i dogęszczeniu ziemi, żeby nie obsypywała się, żeby w tym miejscu, gdzie będzie trawnik, nie osiadał w dół. Istotne jest również podejście do samego wykopu pod skrzynkę. Mówiłem o tym, że wykop musi być znacznie głębszy niż sama skrzynka, ale ważne jest również, żeby był szerszy, a szczególnie dłuższy w miejscu, gdzie przyłączasz rury. Żeby rury sekcyjne nie wychodziły nagle do jednego wąskiego rowka. Warto zachować sobie metr lub półtora metra szerokiego pasa, co najmniej takiego jak skrzynka, żeby rury delikatnie schodziły się w jeden rów. Dzięki temu nie będzie takich naprężeń na tych elementach. To wszystko powinno leżeć równo, prosto, bez niepotrzebnego ściskania w tą stronę, którą będą powodować rury, które na wąskim etapie będą schodzić się do jednego rowu. A teraz słowo końcowe. Podsumowując, nie jest to nic skomplikowanego. Widzisz, jesteś w stanie to zrobić sam, ale musisz gdzieś kupić swój system nawadniający. I najlepszym miejscem do zakupu jest kup ogród kropka p l, gdzie ja z Tobą zbuduję Twój system i poprowadzę Cię za rączkę aż do momentu, w którym będziesz bohaterem w swoim domu, a woda będzie tryskać.